Jadę, pany, na zakupy, kurwa. A żem cały mokry. No. Muszę z nią jechać, kurwa, bo wita, jak to, kurwa, jest. Wuzetek najebane. Niby mo rozpiskę, nie? Tam, kurwa, napisane, co kupić. Ale kobita jak idzie na zakupy, to, kurwa, nie patrzy na kartkę, ino na półki. <laughs> Co by jeszcze się sprzedało. Kurwa. Wyjdzie, kurwa, z sześcioma kosykami, kurwa. O, o, idzie. Chodź, siadoj. Jedziemy, no. No, jedziemy. Dawaj roz dwa, bo, kurwa, jeszcze muszę ten. Do Józka jechać. Kurwa, dorwać go. Co, kurwa, w nosie nie mogę podubać? Pierdolę. Najebało się od gładzi. Kurwa, nie mogę, abyś młodego widziała, kurwa. Do dzisiaj kicho. Nie widziałaś filmu, nie? <laughs> Pokażę ci później. Kurwa. Jaki zajebany był. Ej, stanę tu, kurwa. Ale ludzi, jasny chuj. Macie gdzie stanąć. Skąd oni, kurwa, mają pieniądze na te zakupy? Kurwa, zobacz, jako ta idzie, kurwa. Chłopi niesie torby, <laughs> kurwa, ale se go wychowała. <laughs> Kurwa. Dobra, idziemy. Kurwa, żem cały mokry. Ja bym, kurwa, na skazanie szedł. Jasny chuj. Ja żeś kiełbasy zapomniała. Przecież jest w domu. A, ôślimacono, kurwa, tyle łopuko. Oni mają przyjechać, wiś, zerci a skurwysyn są. Pierdolo w pierwszy dzień świąt. No. Zapijo gorzoło, wezmę jakiego Janosika, kurwa, i no. A no na co ci ta sałatka? A sałatkę tyż nie będziemy brać. Pójdziemy do tamtych, pojedziemy, oni tam sałatki lubią robić, to powpierdalamy my. <laughs> Drugi dzień świąt. Trzeba pasa ścisnąć trochę. No, usłuchaj mnie. <coughs> Kurwa. Widzisz, jak z to moja robota, kurwa. Nic się nie układa, kurwa. Tak? A po co znowu do tego, kurwa, butiku? Gdzie tu są same ubrania? Kurwa, dobra, to podjadę ci na
Organizmu. Wyciąg z
Ja pierdolę. Nie no, ja stąd idę. Kurwa, nie wytrzymam. Nie wita co, ja muszę się z tego wszystkiego napić, kurwa, chyba. Ja pierdolę. A zam se copkę kupił, kurwa. Budą, kurwa, będzie grzać, później, kurwa, nie będzie za co. O Jezus, trzeba będzie, kurwa, widać dzwonić dzisiaj po jako zalickę, no. Nie ma wyjścia. Już ze mnie spruty do zera, nie mam nic, kurwa. Gdybym ze kurwa na święta kupię jako flaskę. No a słuchaj, kurwa, nie przeżyję tego. Bo kurwa nie ma za co. Trzeba iść zaborguwać, kurwa. Takie święta. Nie dość, że tyle, kurwa, na zakupy wydane, to jest te buty, kurwa. Bo te, co mo nie pasują, kurwa, do leginsów. Ja pierdolę i do sukienki. Butów chyba za 30 por. Ale nie pasują. Ja się wykuńcę, chyba zejdę, kurwa, na zawał. Nic, będę dzwonił, kurwa, o tę zalickę, dam wam znać, co ta kobieta powiedziała. No. Bo sobie dupę uratuje. Jak nie, to ja nie wiem, co ja zrobię, kurwa. Cińsko będzie. Wesołych świąt, no. Chociaż dla was, bo ja to będę miał przejebane. Na razie.